Ręczny gaz hamulec, wersja robocza, urządzenie typu ciągnij pchaj, mała kulka czterdzieści milimetrów, jutro będzie większa, pięćdziesiąt milimetrów, dużo lepsza. Blokada hamulca. Urządzenie teraz w pozycji neutralnej, nie dodaję gazu, nie hamuję. Teraz dodaję gazu, tak jest na zero, mniej więcej dźwignia w pionie, cyk. I hamowanie. Ruch hamowania będzie tak około trzech do czterech centymetrów, tak to z doświadczenia przy tych samochodach wynika. I gdy zahamuję, blokada w dół, tu jeszcze nie dorobiony opór, ale wtedy hamujemy, dociskamy blokadę i dźwignia wraca do pozycji neutralnej. Jeszcze raz. Gaz, hamowanie, blokada.